Jako drugi zaśpiewał Gaston.
O tak, był cudowny. Zaśpiewał dla Felicity for Now. To było takie romantyczne. Ja bym zwariowała.
Luna, Luna, nie uwierzysz, dostałam wiadomość od Roller Tracka.
I co napisał tym razem?
Spytał mnie, czy byłam na Openie.
No i co w tym takiego strasznego?
Jak to co strasznego? Wstawiłam zdjęcie sceny, więc to oczywiste, że tam byłam. Ujawniłam się już po tajemnicy.
Czekaj.
Po co mi to było? Taki brak odpowiedzialności.
No i bardzo dobrze. Wiesz co? Powinnaś mniej myśleć i słuchać emocji.
Nie, Luna, nie chcę się tak otwierać.
W sumie to co zamierzasz zrobić, jak już dowiesz się, kim jest Felicity?
Po pierwsze, zdemaskuję ją przy wszystkich. Po drugie, sprawię, że wszyscy ją znienawidzą, a na koniec upewnię się, że skasuje swoje konto. Ale przede wszystkim nie ma prawa spotykać się z Gastonem.
Podobno nie jesteś już zainteresowana Gastonem.
Oczywiście, że nie, ale to ona zniszczyła nasz związek, więc teraz moja kolej, żeby się jej z nawiązką odwdzięczyć. Jak to się mówi, karma?
Nie, czekaj, to nie jest karma, tylko to jest zemsta. Ale nie rozumiem, dlaczego chcesz się mścić. Ona nic ci nie zrobiła. To ty się pod nią podszywałaś. Co?
No hej, Gaston.
Ej, właśnie rozmawiałyśmy
O tym, że już prawie znalazłyśmy Felicity.
Naprawdę?
Kimkolwiek ta dziewczyna jest, szofer uchwycił ją na zdjęciu. Ambar zdobędzie dla nas ten telefon. Zobacz.
Czyli niedługo dowiem się, kim jest Felicity. Dzięki.
Spoko.
Serio. Yes. Czołem, jak się masz? Co porabiasz?
No hej, dobrze.
U mnie też dobrze.
Bo...
Bo niedługo dowiemy się, kim jest Felicity.
Co? Kto?
Delphi, Jasmine i ja. Ale widzę, że jesteś zajęta, więc jeśli chcesz, to opowiem ci później.
Nie, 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 opowiedz. Dlaczego szukasz z nimi tej Felicity?
One mi pomagają, samemu nie jest łatwo. Ale nie wiem, czy powinienem ci o tym mówić, ale czuję, że tobie mogę zaufać. Czatowałem wcześniej z Felicity, złapaliśmy dobry kontakt, nawet się umówiliśmy gdzieś w parku. Ona naprawdę mi się podoba. Byliśmy umówieni, a nie przyszła. Nie wiem czemu.
No cóż, być może się boi.
Nie, nie sądzę, żeby się bała.
No wiesz, czasem pozory mogą mylić.
Dlatego wyznałem swoje uczucia na Openie i zaśpiewałem piosenkę. Widziałaś, co napisała? Chyba jej się podobało.
Tak, tak, na to wyglądało. Ładne było też to, co napisała. Dlaczego sądzisz, że dowiesz się, kim jest ta Felicity?
Ponieważ na zdjęciu, które wstawiła, jest szofer Ambar, który akurat robił zdjęcie w jej stronę. Rozumiesz? Robił zdjęcie dokładnie w kierunku, w którym stała Felicity. Wystarczy, że zdobędziemy to zdjęcie, dowiemy się, kim jest Felicity. Coś się stało?
Zapomniałam.
Że co?
Nie, nic, wszystko okej. Mówię, że Felicity jest roztargniona. To Felicity, słuchaj, muszę już iść, bo mam do załatwienia kilka bardzo, bardzo, bardzo pilnych spraw.
Dobra.
Tak, no to cześć, papa.
To ja też lecę. Do zobaczenia.
No.
Sorki, przepraszam, Nina, jestem jakaś nieobecna.
Ja też.
Nie.
A co się stało?
Nie, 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 ty pierwsza, opowiadaj. No dawaj.
Dobra, okej. Posłuchaj. Gaston dowie się, kim jest Felicity.
Co?
Tak, na zdjęciu, które wrzuciłam, widać, jak szofer Ambar też robi mi zdjęcie. Naprawdę nie wiem, co zrobię, kiedy się dowie.
Nie, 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 nic się nie bój, nic się nie stanie. A jak chcesz, to ja porozmawiam z Tino i przekonam go, żeby usunął zdjęcie.
Tak, mogłabyś?
Jasne, no pewnie.
No, wielkie dzięki. Po co ci lodówka, skoro nie gotujesz i nie robisz żadnych zakupów?
Żeby przyczepiać do niej ulotki restauracji z dostawą. Wybieraj kuchnia japońska, chińska, meksykańska, hiszpańska. Co chcesz, powiedz. Czego byś chciała?
Gastona.
Ta restauracja chyba nie dowozi do domu.
Nie. Znaczy japońska. Chciałabym czegoś z kuchni japońskiej po prostu.
Tak, jasne. Taty nie oszukasz, Nina. O co chodzi z tym chłopakiem?
O nic nie chodzi.
To dlaczego o nim mówisz?
Dlatego, że akurat przypomniał mi się nasz projekt fotograficzny. Przygotowywaliśmy razem projekt fotograficzny na zaliczenie do szkoły i przyszło mi do głowy jego imię.
A?
Miałam takie skojarzenie. No wiesz, po prostu.
Aha. Jasne. I tak cię zdenerwowało to skojarzenie? Od kiedy stresujesz się szkolnymi sprawami?
Tato, możemy porozmawiać o czymś innym? Nie lubię rozmawiać o szkole w czasie wolnym.
Tak, tak, jasne, że możemy. Jak tylko powiesz mi, czemu się tak denerwujesz. Dalej, Nina, proszę cię, możesz mi powiedzieć.
No dobrze, powiem ci już.
Słucham.
Pamiętasz Felicity for Now?
Tak, tak, to twój tajny nick.
No tak, bo teraz już nie jest taki tajny.
Czemu?
Bo Gaston już niedługo odkryje, że to jestem ja. I teraz nie wiem, czy mam mu wyznać prawdę, zanim dowie się od kogoś innego, czy nie mówić mu nic w nadziei, że nigdy się nie dowie. W każdym razie muszę podjąć decyzję.
Czekaj, teraz to akurat musisz wziąć głęboki wdech i uspokoić się. Tak, słuchaj.
Tak.
W moich grach podejmowanie decyzji jest proste. Czemu? Na przykład, kiedy zostanie ci jedno życie, to musisz uważać na to życie. Bo jak spadniesz w jakąś przepaść, to nie ma powrotu. A więc musisz w takiej chwili dać z siebie po prostu wszystko, ale musisz naprawdę się postarać, żeby tę przepaść przeskoczyć. Nie wiem, czy wyrażam się jasno, rozumiesz?
Nie, tak. No rozumiem, tylko problem w tym, że nie potrafię skoczyć.
Nie, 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 Nina. Ty wcale nie boisz się skoczyć. U ciebie to jest strach przed upadkiem, to co innego. Ale bądź spokojna, bo możesz jeszcze zyskać dodatkowe życie.
Jak?
Możesz wygrać, jeśli szczerze z nim porozmawiasz.
Gdyby to było takie proste.
Kto lubi to, co proste? <laughs> Ach.
Mnie to nie dotyczy. Chyba wolę spaść w tę przepaść. Znaczy, nie, spaść to raczej jednak nie, bo odkąd zaczęłam jeździć na wrotkach, to upadam raz za razem.